Sponsorem wiadomości jest firma Lechcom, serwis komputerowy z 20-letnim doświadczeniem. Piątek, 19 kwietnia, witamy w wiosennym serwisie w Obiektywie. 8 czerwca Liceum Ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Lubaczowie będzie świętowało wielki jubileusz, stulecie swojego istnienia. W planie obchodów tej uroczystości, oprócz spotkań absolwentów, byłych nauczycieli i dyrektorów, a także pracowników placówki, znajdzie się msza święta, której będzie przewodniczył biskup Mariusz Leszczyński, odsłonięcie pamiątkowej tablicy oraz bal absolwenta. Karty zgłoszeniowe na ten wielki dzień liceum dostępne są na stronie placówki pod adresem www.lo-lubaczow.pl.
Drodzy wychowankowie Gimnazjum i Liceum imieniem Tadeusza Kościuszki, nasza alma mater kończy 100 lat. Chcemy ten piękny jubileusz uczcić tradycyjnym spotkaniem wielu pokoleń. 8 czerwca 2013 roku. Warto jeszcze raz w gronie przyjaciół powrócić do lat szkolnej młodości. Lata młodości to lata niezapomniane.
W imieniu żyjących i nieżyjących dyrektorów i nauczycieli uczących w tym liceum zapraszam wszystkich na to epokowe, wielkopomne spotkanie. Niech jeszcze raz zaśpiewa słynna nasza dziewiątka. Niech zabłysną flesze członków kółka fotograficznego. Niech zabrzmi oratorium naszych słynnych kompozytorów. Niech pomodlą się razem z nami wszyscy liczni nasi kapłani. Niech nie będzie potrzebna opieka lekarska naszych absolwentów lekarzy. W szczególności zapraszam absolwentów mojego rocznika, to jest 1958.
Wszystkich serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w jubileuszu stulecia naszej szkoły.
Jest to doskonała okazja do tego, by powspominać stare czasy, porozmawiać z absolwentami, nauczycielami oraz przyjaciółmi naszej szkoły.
Taka okazja zdarza się tylko raz na 100 lat, więc nie zastanawiajcie się.
Będzie wiele wspaniałych atrakcji.
Między innymi bal, który może być wspaniałą powtórką własnej studniówki.
Do zobaczenia 8 czerwca!
Do zobaczenia 8 czerwca!
Jeszcze do wtorku mieszkańcy Lubaczowa, którzy chcieliby wyrazić swoje uwagi na temat planowanej w mieście obwodnicy, mogą to zrobić na formularzach, które są dostępne na stronie miasta pod adresem www.lubaczow.pl. Nasze pytania zadane Podkarpackiemu Zarządowi Dróg Wojewódzkich także nie pozostały bez odpowiedzi. Formularze z opiniami należy składać w Biurze Obsługi Mieszkańców Urzędu Miejskiego do 23 kwietnia. Następnie wszystkie trafią do projektanta wariantów w przebiegu obwodnicy firmy Promost Consulting. W ubiegłym tygodniu pytaliśmy Podkarpacki Zarząd Dróg Wojewódzkich m.in. o biały wariant przebiegu obwodnicy, opracowany przez mieszkańców osiedla Mazury, który, jak zapewniają, przekazali już jakiś czas temu Podkarpackiemu Zarządowi i projektantowi. Rzecznik Podkarpackiego Zarządu Dróg Ewa Sudoł-Sikora poinformowała nas, że o tym wariancie zarówno przedstawiciele Zarządu Dróg, jak i projektant dowiedzieli się dopiero podczas konsultacji w Lubaczowie 9 kwietnia. Zapewniła, że po jego otrzymaniu Zarząd Dróg i projektant będą go analizować. Podczas konsultacji w Lubaczowie protestowali także mieszkańcy ulicy Generała Dąbka, apelując o zmianę przebiegu obwodnicy na tym odcinku. Z wyjaśnień przedstawionych przez rzecznik Podkarpackiego Zarządu Dróg wynika, że budowa drogi obwodowej nie obejmuje ulicy Dąbka, która będzie przebudowana jako droga wojewódzka. Obwodnica natomiast będzie miała swój początek na skrzyżowaniu ulicy Wyszyńskiego i Sportowej. Ostateczny wariant przebiegu obwodnicy wybrany przez Podkarpacki Zarząd Dróg Wojewódzkich ma być opracowany najpóźniej do 29 września 2014 roku. Późniejsza realizacja inwestycji będzie uzależniona od wpisania jej na listę projektów dróg wojewódzkich województwa podkarpackiego do realizacji w ramach programów operacyjnych na lata 2014-2020. Pochodząca z Lubaczowa Anna Letycja Walicka, absolwentka Lubaczowskiego Liceum Ogólnokształcącego, zwyciężyła w drugiej edycji polsko-brytyjskiego projektu modowego Fashion Culture, który niedawno odbył się w Londynie w pałacu White House.
Anna Walicka jest absolwentką Szkoły Artystycznego Projektowania Ubioru w Krakowie. Zawodowo zajmuje się stylizacjami do czasopism, teledysków i reklam. Jest laureatką wielu nagród modowych. Do swoich sukcesów może teraz dopisać zwycięstwo w Fashion Culture, międzynarodowych pokazach mody i konkursie, w którym biorą udział absolwenci największych światowych uniwersytetów związanych z projektowaniem ubrań. W nagrodę lubaczowianka odbędzie dwumiesięczne płatne praktyki w Londynie, ufundowane przez brytyjską firmę Meyer & Mortimer. Otrzyma także dwuletnie stypendium ufundowane przez krakowskie szkoły artystyczne oraz weekendową wycieczkę do Lizbony, sfinansowaną przez Międzynarodową Szkołę Kostiumografii i Projektowania Ubioru w Warszawie. W czwartek, 11 kwietnia, w siedzibie Państwowej Straży Pożarnej w Lubaczowie odbyły się eliminacje powiatowe do ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Dawid Golis, Jakub Chomyszyn i Gabriela Urban będą teraz reprezentować nasz powiat na eliminacjach wojewódzkich. Poprzez uczestnictwo w turnieju dzieci i młodzież poznają zasady postępowania na wypadek pożarów, nabywają także praktycznych umiejętności posługiwania się podręcznym sprzętem gaśniczym, zdobywają wiedzę na temat techniki pożarniczej oraz poznają historię ruchu strażackiego. Całość konkursu przebiega w duchu zdrowej rywalizacji i zabawy, ale uczestnicy muszą wykazać się sporą wiedzą.
Zbliża się wiosna, zbliża się to nieszczęsne wypalanie traw, zbliżają się sezon burzowy, więc każdy z nas musi być przygotowany i wiedzieć, jak się zachować podczas zdarzenia, które niesie z sobą ryzyko pożaru, czy wprost w takiej sytuacji, kiedy ten pożar nastąpi. I myślę, że dotarcie do młodzieży w taki sposób jest jak najbardziej zasadne. Już od kilku lat to cyklicznie robimy, żeby jakby zaszczepić w nich takie odruchy. To jest, że tak powiem, w formie zabawowej, w formie konkursu z nagrodami.
Nagrody w tym roku były rzeczywiście cenne, co nie umknęło uwadze uczestników. Przyznali także, że konkurs był trudny. W tegorocznych eliminacjach powiatowych w klasyfikacji końcowej wśród uczniów szkół podstawowych zwyciężył Dawid Golis. Drugie miejsce zajął Michał Garus, a trzecie Maciej Zygarlicki. W kategorii szkół gimnazjalnych pierwsze miejsce wywalczył Jakub Chomyszyn przed Edytą Stankiewicz i Wiktorią Furgałą. Wśród uczniów szkół ponadgimnazjalnych najlepsza okazała się Gabriela Urban. Pokonała Tomasza Furgałę i Pawła Boćko. Nagrodę otrzymał także najmłodszy uczestnik turnieju Rafał Gądek. Zwycięzcy z poszczególnych kategorii będą teraz reprezentować nasz powiat na finale wojewódzkim. Być może któryś z nich powtórzy sukces sprzed 2 lat, kiedy to reprezentant powiatu w kategorii gimnazjów wygrał finał wojewódzki. Organizatorem finału powiatowego była Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Lubaczowie, Zarząd Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Lubaczowie, Starostwo Powiatowe w Lubaczowie i Lubaczowskie Powiatowe Centrum Kultury.
W zespole szkół w Młodowie ruszyła kolejna odsłona projektu Comenius, który zakłada integrację kulturową partnerów projektu. Młodzież i nauczyciele z Młodowa będą mieli okazję teraz kilkakrotnie spotykać się ze swoimi kolegami ze szkół, m.in. w Rumunii, Włoszech, Turcji, Finlandii czy Estonii. Są już zresztą po pierwszych wizytach we Włoszech i Turcji. W ramach projektu w styczniu dwie nauczycielki ze szkoły w Młodowie odwiedziły Turcję. Partnerzy z miasteczka Karaman zaprezentowali swoją szkołę i jej okolice.
Ta szkoła nasza partnerska to jest to tylko szkoła podstawowa, więc do szóstej klasy. Jeżeli chodzi o rozkład tygodnia, zajęć, jest to podobnie jak u nas. Kraj i w ogóle szkoła bardzo, bardzo przyjaźnie nastawiona do odwiedzających. Dużo, dużo wycieczek mieliśmy takich krajoznawczych, ale również było dużo spotkań w ogóle z ludźmi.
A jak kuchnia turecka na przykład?
No wspaniała, naprawdę. Ja przed wyjazdem obawiałam się jej bardzo, <laughs> powiem szczerze, ale bardzo zdrowe dania, dużo, dużo warzyw. Oczywiście wołowina, pysznie przyprawione to wszystko, także naprawdę rewelacja.
W marcu do Włoch z nauczycielami pojechali także uczniowie. Tamtejsza kultura i gościnność, a także mocne więzi rodzinne zrobiły na nich duże wrażenie.
Przywitali nas naprawdę ciepło, nie było to jakiegoś dystansu, że przyjechaliśmy z daleka czy coś w tym guście. Od razu do nas z uśmiechem na twarzy przywitali nas, zaczęliśmy rozmowę. Nie było żadnych takich problemów, że typu my w jednym kącie, oni w drugim i nikt się nie odzywa. Nie, naprawdę miło spędziliśmy czas z tymi rodzinami i w szkole.
W trzeci dzień odwiedziliśmy Mediolan. Zadziwiła nas ta taka katedra Duomo w Mediolanie.
Bardzo ogromna. Trzecia największa na świecie.
Tak.
Widoki przepiękne. Byliśmy <clears throat> nad jeziorem Lago Maggiore. Widoki przede wszystkim górskie, ładne pejzaże. No jestem po prostu pełna zachwytu i chciałabym na pewno tam jeszcze raz wrócić.
Mnie na przykład zdziwił plan zajęć szkolnych. Na przykład oni mają tylko bodajże jedną czy dwie przerwy takie obiadowe. Oni przychodzą do szkoły rano i nie mają ani przerw takich jak my, krótkie, tylko po prostu od rana do popołudnia się uczą cały czas i tylko przychodzą kolejni nauczyciele, nawet nie zmieniają klas. I mają na przykład przerwę bodajże godzina, że mogą jechać do domu, zjeść obiad i wrócić. No, na pewno ciekawe było poznanie różnic między kulturami, czy nawet kuchni, która się bardzo różniła od naszej. Ja osobiście tęskniłem za mięsem. <laughs> Ale ogólnie tych ich relacji między rodziną, to one są ciekawe, bo na przykład Tak jak opowiadali mi tam w domu, że przy świętach spotykają się przy stole i potrafią nawet przy rozmowie i tak dalej spędzić cały dzień, więc u nas to jest troszkę inne.
Przygotowaliśmy w naszej szkole pracownie takie krajowe, nazywają się Brave Classrooms. Każda klasa w tych pracowniach po prostu umieszcza informacje o państwach, zbieramy informacje o kulturze danego kraju i umieszczamy na wall Comenius, to znaczy ściana Comenius, która jest w naszej szkole. Następnym naszym zadaniem projektu są Dni Kultury. Będziemy organizować Dni Kultury w naszej szkole i będziemy odwiedzać państwa, umieszczać informacje i uczniowie będą właśnie pracować także w tych pracowniach. Mamy posadzić drzewka i stworzyć Memory Forest w naszej szkole. Podczas każdej wizyty, tak samo w każdej szkole, w każdym państwie będziemy takie drzewka sadzić.
Takie spotkanie, taka wymiana międzynarodowa służy przede wszystkim wymianie doświadczeń. Młodzież ma okazję doskonalić swoje umiejętności, sprawności językowe. Nie tylko tutaj chodzi o język angielski, ale też zauważyłam, że młodzież też próbowała tak poznawać różne słownictwo z tych krajów, które tam brały udział, czyli też poznawały słówka z języka włoskiego, hiszpańskiego, prawda? To były takie pojedyncze słówka, ale jednak mieli okazję doskonalić te umiejętności.
Uczniowie zespołu szkół publicznych w Wielkich Oczach okazali się najlepsi zarówno w teoretycznej, jak i praktycznej znajomości zasad bezpiecznego poruszania się po drogach. Zwyciężyli w eliminacjach powiatowych do ogólnopolskiego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym, które odbyły się w miniony piątek. Tegoroczne eliminacje powiatowe odbyły się w zespole szkół w Wielkich Oczach. Zmagania uczestników ze szkół podstawowych i gimnazjalnych były podzielone na dwie części. W teoretycznej musieli zmierzyć się z testem pisemnym, a w praktycznej pokonać rowerowy tor przeszkód i wykazać się praktyczną wiedzą na temat pierwszej pomocy. Wśród szkół podstawowych zwyciężył zespół ze szkoły w Wielkich Oczach Adrian Złonkiewicz, Patryk Mokrzycki i Łukasz Złonkiewicz. Drugie miejsce zajęli reprezentanci szkoły podstawowej w Cewkowie Arkadiusz Tabor, Przemysław Walicki i Hubert Ozimek, a trzecie uczniowie szkoły z Nowego Lublińca Maciej Zygarlicki, Oskar Świderski i Adam Szynal. W kategorii gimnazjów również zwyciężyła reprezentacja z Wielkich Oczu Tomasz Sęga, Kamil Pupka i Sebastian Brzoza. Drugie miejsce zajęła drużyna z Cewkowa Hubert Tabor, Dawid Ozimek i Fabian Nieckarz, a trzecie uczniowie z Horyńca Zdroju Damian Gliniak, Krzysztof Mazurkiewicz i Jakub Stopa. W turnieju przyznano również nagrody indywidualne. Otrzymali je Przemysław Walicki z Cewkowa i Kamil Pupka z Wielkich Oczu. Eliminacje powiatowe organizowała Komenda Powiatowa Policji w Lubaczowie we współpracy z Powiatowym Centrum Kultury w Lubaczowie, wójtem gminy w Wielkich Oczach i tamtejszym zespołem szkół publicznych.
Lubaczów Moje Miasto. Projekt pod takim hasłem realizowali uczniowie klas drugich Gimnazjum nr 1 w Lubaczowie. Ekspozycja poświęcona honorowym obywatelom Lubaczowa, wystawa o lubaczowskich artystach czy prezentacje multimedialne o historii miasta to tylko niektóre z efektów ich pracy. Całość podsumowali w miniony piątek w murach swojej szkoły. Gimnazjaliści pracowali pod kierunkiem Jolanty Maciołek i Elżbiety Obirek. Przygotowując się do projektu, odwiedzili instytucje promujące kulturę, m.in. Muzeum Kresów, Miejski Dom Kultury czy Państwową Szkołę Muzyczną. Przeprowadzili także wywiady z dyrektorami tych placówek. Uczestniczyli w organizowanych przez Miejską Bibliotekę Publiczną i Bibliotekę Pedagogiczną spotkaniach z lubaczowskimi poetami. W ramach projektu opracowali prezentacje multimedialne Przewodnik po Lubaczowie, Historia naszej diecezji z Lwowa do Lubaczowa oraz prezentację Poeci Lubaczowscy. Wykonali także ekspozycję poświęconą honorowym obywatelom Lubaczowa i wystawę Artyści Lubaczowscy. Odwoływali się także do tradycji ludowej, prezentując ludowe stroje lubaczowskie.
Kierownik zespołu Pieśni i Tańce Kresy, pan Tomasz Jezuit, wypowiada się o strojach następującymi słowami. Wyjątkowy jest strój damski, bardzo bogaty i oryginalny. Spódnice szyte z gęstego tkanego sukna wełnianego w kolorowe pasy. Dominują w nich dwa kolory, w jednych czerwony, w drugich niebieski. Natomiast bluzka zapinana jest z przodu na guziczki, zdobiona haftem krzyżykowym, charakterystycznym dla wschodnich polskich rubieży. A ten haft, który teraz znajduje się na gminnym sztandarze, my wyszyliśmy sobie na chustkach. Strój w sumie jest bardzo ciężki, łącznie waży pewnie z 10 kg. Wszystkie elementy stroju damskiego i męskiego wzorowaliśmy na tradycyjnych ubiorach mieszkańców lubaczowskich wsi, na tych zachowanych w miejscowym muzeum i tych, które ludzie przechowują w domach.
A teraz posłuchajmy, co czeka nas w najbliższy weekend. Już dziś zaprasza Państwowa Szkoła Muzyczna w Lubaczowie. O 18:30 rozpocznie się koncert laureatów drugiego ogólnopolskiego konkursu zespołów jazzowych i rozrywkowych School and Jazz, który odbywał się w Lubaczowie w dniach od 17 do 19 kwietnia. Wstęp jest bezpłatny. Miasto Lubaczów, Czarna Brygada oraz Game Over Cycles zapraszają na piątą już odsłonę ogólnopolskiej akcji krwiodawstwa Motoserce, która w sobotę odbędzie się przed Miejskim Domem Kultury w Lubaczowie. Organizatorzy chcą zwrócić uwagę na brak krwi w polskich szpitalach oraz propagować ideę krwiodawstwa. W niedzielę w Świetlicy w Wielkich Oczach grupa teatralna z Pruchnika przedstawi spektakl Wiara, Nadzieja, Miłość. Początek o godzinie 18, a wstęp jest bezpłatny. To wszystkie wiadomości w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękujemy i zapraszamy za tydzień. Sponsorem wiadomości jest firma Lechkom, serwis komputerowy z 20-letnim doświadczeniem.